Chcę wiedzieć, co się dzieje z mym przyjacielem Winstonem. Zachowuje się dość dziwnie i jest taki niespokojny. Czy może sam próbował dać jakiś znak? Może chciał mi powiedzieć, co jest nie tak?
Abuelito, jesteś najlepszą, najsilniejszą, Tak jest i już! Urodziny babci wcale was nie obchodzą!
Zaraz, coś tutaj nie gra. To znacznie poważniejsza rzecz niż jakiś film. Niech wie, że może mi się zwierzyć. Pogadam z nim.
Chcę o tym porozmawiać, tylko to trudne.
Tak, rozumiem. Pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. Czasami bywa trudno, wiem, takie jest życie. Lecz znamy się już tyle długich lat. Jestem po to, by ci pomóc, gdy coś dzieje się nie tak. Kiedy masz przyjaciół, to nigdy nie jesteś sam. Zawsze ci pomogą, z nimi sobie radę dasz. Mały zrób krok, stań na chwilę, pomyśl, że możesz wszystko im powiedzieć, nawet to, co bardzo złe. Kiedy wszystko wali się, to ja zawsze, zawsze wspieram cię.
Już jestem gotów, by porozmawiać o tym, co mnie martwi. Pamiętacie, jak Abuelita miała udar?
Tak, pamiętam. To dlatego teraz jeździ na wózku, tak?
Tak, ale to jeszcze nie wszystko. Była chora. Tak, bardzo, bardzo chora.
Nie wiedziałam o tym.
Nie wiadomo, ile razy ktoś będzie miał urodziny. A przez chwilę myśleliśmy, że babcia nie dożyje kolejnych. Naprawdę się bałem. Już jest dobrze, ale jednak jakoś inaczej.
Winstonie, nie wiem, co powiedzieć. Przytulić cię?
Winnie, kiedy jest ci źle, wiesz, że nie musisz przechodzić przez to sam, prawda?
Teraz już rozumiemy, dlaczego ten film jest dla ciebie taki ważny.
Przepraszam, że na was krzyczałem. Jesteście super przyjaciółkami.
No ba, wiemy!
<laughs> Cokolwiek zrobisz, twoja babcia się zachwyci. Uwielbia twoje filmy.
Ale ten film jest ledwo zaczęty. Nie mam wszystkich potrzebnych ujęć. A widziałyście moją twarz? Ech, co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię?
Hej, Winnie, oddychaj ze mną. Wdech raz, wydech dwa. Chwila przerwy, spokojnie. Chwila przerwy, już dobrze. Wdech raz, wydech dwa. Chwila przerwy, spokojnie. Chwila przerwy, już dobrze.
Nigdy nie powiem rodzicom, co tak naprawdę chciałabym grać.
Wow, Switch! Nie wiedziałam, że jest ci aż tak źle. Twoja gra jest przejmująca.
Myślę, że jest mi po prostu łatwiej <gasps> wyrazić to, co czuję przez muzykę.
Czasami trudno jest wyrazić to, co czujesz. Niekiedy nikt cię nie słucha lub też nie rozumie. Ktoś oczekuje, że wyrazisz myśli, które masz, lecz czy bez słów to się tak po prostu zrobić da? Sobą bądź i wyrażaj siebie jak chcesz. Przez sztukę swą mów, niech to będzie twój gest. To bardzo dobry krok, ja mówię przez rapowanie, Winston przez filmowanie, każdy przez coś swojego, to jest właśnie rozwiązanie. A to Switch, ona mówi przez muzykę, na skrzypcach gra mashupy, wzmocnione dobrym bitem. A to Switch, ona mówi przez muzykę, na skrzypcach gra mashupy, wzmocnione dobrym bitem. Cokolwiek w głowie masz, cokolwiek w sercu gra, wyraź to, co czujesz poprzez sztukę, którą znasz. Cokolwiek w głowie masz, cokolwiek w sercu gra, wyraź to, co czujesz poprzez sztukę, którą znasz.
Świetnie!
Przekażę rodzicom, co czuję poprzez muzykę. I chyba już nawet wiem, jak to zrobić.
Zobaczmy. Aha, państwa miejsca.
Pani i panie Stein, jesteście tu, bo Switch chce wam coś powiedzieć. Znaczy, zagrać.
Wspaniale, Switch!
Ten numer jest doskonały! Świetne bity!
Więc nie gniewacie się, że nie zagrałam sonaty?
Gniewacie? Pewnie, że nie. Ale ty chyba się czymś martwisz.
Chcesz o tym porozmawiać?
Mam dosyć grania tego samego utworu. Ciągle tak samo, w kółko i w kółko, bo to wy go kochacie. Chcę grać mashupy, grać muzykę, która wyraża mnie. Ja chcę móc wam przekazać, co naprawdę czuję.
Przepraszam. Nie okazywaliśmy, że przy nas możesz czuć się jak chcesz i być sobą.
Ale obiecuję, że od teraz to się zmieni.
Nie ma znaczenia, co grasz. Ważne, że to robisz.
Po prostu uwielbiam grać po swojemu.
Nie możemy się doczekać występu hip-hopowego wirtuozo na dzisiejszym recitalu.
Naprawdę?
Naprawdę.
Wow! Okej, gotowe.
I akcja!
Hej, to ja tu jestem reżyserem. To ja mówię akcja.
Dobra, ty mówisz akcja.
Czy ktoś powie wreszcie akcja?
Akcja!
Akcja!
<clears throat> Karmo Grant, powiedz naszym widzom, co jest dla ciebie najważniejsze w tworzeniu muzyki.
Dzięki muzyce mogę przekazywać światu swoje uczucia.
Ta, ale przynudzasz!
Ech, dobra, wyjaśnię, o co mi chodzi.
Zaczynajmy!
Dziś jest piękny dzień, aż miło z domu wyjść. Jest ze mną mój smarkaty brat, ach, jak chce się żyć.
Hej!
Gdy rzeczywistość mnie zachwyca, bardzo tworzyć chcę i w tym dzienniku wszystkie rymy zapisuję swe. Omawiam myśli, uczucia i słowa, co mnie otacza, opisuję wciąż od nowa. Gdy tak idę przez miasto swe, bardzo cieszę się, chłonę zapachy i wiem, że tu dobrze zjem. I tak mi dobrze, że wciąż uśmiecham się. Czuję się świeżo, jakbym właśnie wyszła z pralni tej. Hej, patrzcie tu, na wystawie same hity są. Hip-hop, rock and roll i najnowszy pop. I dla mnie nic nigdy nie jest powierzchowne. Opisać pragnę wszystko, nawet moją szkołę. By być lepsza z każdym dniem zamierzam starać się. A ten dziennik to mój kumpel, który wspiera mnie. Życie to jest dar, a ten dar jest niezwykły. Swe serce mam na dłoni, a w dzienniku swe rymy. Me życie to jest dar, a ten dar jest niezwykły. Swe serce mam na dłoni, a w dzienniku swe rymy.
Wspaniale, Karmo! Tak, super!
Wow, Karma nieźle rapuje.
Pff, jest okej.
No nie wiem, stary, ona raczej rozwala system.
Super!